Mamy nowy rok, więc czas zajrzeć do szafeczki elektrycznej i sprawdzić, jakie zużycie i jaka produkcja. Tak się składa, że przestałem notować dokładne wskazania, które jakiś czas temu jeszcze prowadziłem codziennie, ale mam wskazanie sprzed roku. Dzisiaj mamy 3 albo 4 stycznia. No miałem z 4 stycznia zeszłego roku wskazanie, więc zaraz sobie to odejmiemy, ale najpierw sprawdzimy, jakie mamy tu wskazania. To jest pobór w taryfie dziennej, pobór, czyli zużycie w taryfie nocnej, no i najważniejsze, czyli produkcja. Oczywiście po odtrąceniu autokonsumpcji tutaj licznik pokazuje. To jest produkcja w taryfie pierwszej i w taryfie nocnej drugiej. Zaraz to wrzucę do Excela i podliczymy, ale zanim to jeszcze Wam pokażę jedno wskazanie jednego urządzenia. A to będzie pomiar prądu, pomiar zużycia energii przez ten klimatyzator, który już jakiś czas temu, parę lat temu zamontowałem. Od tamtej pory jest też drugi klimatyzator zamontowany na górze, więc o tym nagram oddzielny film, ale teraz zerknijmy na pomiar prądu, pomiar zużycia przez ten klimatyzator. 130, nie, 1300 kWh chyba. Nieźle. No i teraz przechodzę do moich zapisków. Jeszcze nie tak dawno, z rok temu albo dwa, prowadziłem bardzo dokładne zapiski, no to akurat w tym roku, ale to tak miałem takie fale, a wcześniej, zaraz po zamontowaniu fotowoltaiki przez pierwsze powiedzmy 2 lata, prowadziłem bardzo dokładne zapiski, jeśli chodzi o stany licznika codziennie. O, tutaj widać w 2020 codziennie spisywałem licznik i robiłem sobie takie podsumowania. No ale wiadomo, po pewnym czasie <laughs> jakby zapał osłabł, tutaj już dziury się pojawiają, ale na szczęście mam odczyt właśnie z stycznia, tutaj gdzieś jest, o, z 3 stycznia zeszłego roku i z 5 stycznia zeszłego roku. W związku z tym ja sobie przeniosłem ten odczyt tutaj na dół i powiększę to. Przeniosłem sobie odczyt z 5 stycznia zeszłego roku, no i dodałem te wartości, które przed chwilą widzieliście na nagraniu z licznika.
Te pierwsza kolumna to jest zużycie w pierwszej taryfie, czyli dziennej. Druga kolumna to jest zużycie w taryfie nocnej. Tu mamy produkcję w taryfie dziennej i produkcję w taryfie nocnej. Po odjęciu stanu z 4 stycznia, czyli z wczoraj, przedwczoraj, wyszło mi tak. Zużycie tutaj takie w pierwszej taryfie, w drugiej takie, produkcja w pierwszej taryfie taka i taka. No i już tutaj widać, że zużycie jest dużo większe niż produkcja, bo no tutaj około 800 kWh zużyłem więcej niż wyprodukowałem. Ponieważ jestem na starych zasadach, to muszę od tego odjąć 20% od tej produkcji, czyli do wykorzystania mam 3152 i po odjęciu od zużycia tej produkcji pomniejszonej o 20% zostaje mi taki wynik, czyli 1613 kWh muszę zapłacić, za tyle muszę zapłacić w tym roku. To powiem, że będzie największy rachunek za prąd, odkąd mam fotowoltaikę, jeśli to się oczywiście potwierdzi, bo rachunku jeszcze za drugie półrocze 2024 nie dostałem. Za pierwsze półrocze 2024 też miałem zużycie większe niż produkcję, zapłaciłem za 239 kWh. No więc odejmuję te 239 kWh, które już zapłaciłem w pierwszym półroczu. No i wychodzi, że za drugie półrocze będę musiał zapłacić za 1374 kWh. No i teraz właśnie się zastanawiam, skąd się to wzięło, tak wielkie zużycie, bo jedyne urządzenia, które nam przybyły w domu, to są dwa klimatyzatory. Muszę teraz chyba do nich podłączyć jakieś watomierze, które będą mi mierzyły zużycie, no i porównać. Jeszcze pokażę Wam na koniec, no ale chociaż to nie wiem, czy to ma sens, bo zaraz Wam pokażę dlaczego. O, tutaj mam aplikację, która mi rejestruje produkcję z fotowoltaiki. Niestety, jak pokażę Wam za cały rok tutaj zeszły, to zobaczcie, że tutaj coś się wydarzyło w miesiącach letnich i początek jesieni. Wydarzyło się to, że mój ten Falownik rozłączył się z siecią, ja tego nie zauważyłem i nie przesyłał do chmury danych, więc ten wykres za ten rok jest zupełnie niewiarygodny, no nie da się tutaj nic z tego wywnioskować. Tu jeszcze chodziło ładnie chyba w maju, ale w czerwcu już to był najlepszy miesiąc, a zarejestrowało 179. Zresztą jak sprawdzimy miesiącami, to to będzie widać. Jak wybiorę teraz czerwiec zeszłego roku, o, tylko przez 5, 8 pierwszych dni mi rejestrowała, potem nic. W lipcu tam w 3 dni, przez 3 dni się włączyło. Zmieniłem po prostu operatora internetu i router był za słaby sygnał tam, gdzie mam falownik. Niestety router mi nie łączył się. Dopiero zauważyłem, że te dane nie są zbierane właśnie w październiku. No i od października już tutaj mamy piękny wykres, wszystko się ładnie rejestrowało. No ale to jakby nie ma takiego wielkiego znaczenia w tym momencie. No dobra, muszę się przygotować zatem na wielki rachunek, największy rachunek za prąd, odkąd mam fotowoltaikę. Jeśli chodzi o te klimatyzatory, to założę do nich, do tego drugiego, bo na tym pierwszym widzieliście, że 1300 zużył kilowatogodzin, ale to przez kilka lat, od, nie wiem, napiszę Wam na dole, w którym roku on został założony, kilka lat temu. Ten drugi został założony rok później, więc muszę do obu założyć takie watomierze, które sobie mogę sczytać przez internet i wtedy nagram film i pokażę, ile zużywają te klimatyzatory, bo one są używane zarówno w zimie do ogrzewania, jak i w lecie do chłodzenia. To by było tyle. Także dziękuję, dziękuję. Piszcie w komentarzach, co byście chcieli wiedzieć. Więcej filmów się będzie pojawiać na tym kanale z powrotem. Także może nie będzie miesięcznych, comiesięcznych raportów z fotowoltaiki, ale różne fajne rzeczy się, myślę, pojawią. Także bądźcie czujni, jeśli się podobało, to poproszę o łapkę, a jeśli nie subskrybujecie, to poproszę o subskrypcję.